Pięć dziwnych zwyczajów weselnych w Polsce, o których mało kto wie. Numer pięć. Sadzenie pana młodego. W niektórych regionach Polski po nocy poślubnej sąsiedzi przychodzili posadzić pana młodego w ogródku. Często sadzono go w ziemi po pas, oblewając wodą i żartując z jego płodności. Symbol miał zapewnić zdrowe potomstwo. Numer cztery. Smarowanie sadzą. W Małopolsce i na Śląsku kawalerowie smarowali młodą parę sadzą lub smołą, żeby odpędzić złe moce. Efekt? Panna młoda w białej sukni z czarnymi plamami na twarzy. Dziś wyglądałoby to bardziej jak prank niż tradycja. Numer trzy. Kradzież buta panny młodej. Zwyczaj znany w wielu częściach Polski. Goście weselni kradli but panny młodej, a pan młody musiał go wykupić alkoholem albo pieniędzmi. Dopóki nie odzyskał buta, wesele nie mogło się dalej toczyć. Numer dwa. Oczepiny z cepem. Niektórym pannom młodym dawano cep, narzędzie do młócenia zboża, jako symbol pracowitości. Musiała przy wszystkich wymłócić trochę ziarna. Wyobraź sobie elegancką pannę młodą w sukni, machającą cepem na sali. Numer jeden. Przenosiny do domu męża. Dawniej panna młoda symbolicznie żegnała swój dom i przenosiła się do rodziny męża. Bywało, że sąsiedzi robili jej próby, na przykład kazali nosić wodę w dziurawym wiadrze albo przeskakiwać przez płot w sukni ślubnej. Wszystko po to, żeby udowodniła, że nadaje się na gospodynię.